Halo, dzień dobry. Wczoraj wróciliśmy z Polski do Wielkiej Brytanii i dzisiaj czeka na nas taki dzień codziennych domowych obowiązków, ogarniania i pomyślałam, że to będzie dobra okazja, żeby zrobić próbę generalną przed takim świątecznym projektem, który dla Was planujemy. E, dlatego Was serdecznie zapraszam na dzień z nami. Ja już ubrana, wyprysznicowana. Zaraz ruszam do ogródka po skarby, które tam się w ciągu ostatnich dziesięciu dni narobiły dla nas. Sebastian też już jest po pierwszym spotkaniu z pracy, zaraz się zacznie ogarniać. Bądźcie dzisiaj z nami, będzie nam bardzo miło, a w planie mamy zakupy, mamy ogarnianie ogródka, może trochę sprzątania w ogródku, bo już jesień przyszła w full mode i musimy trochę poogarniać przed zimą. Zapraszamy! Do Wielkiej Brytanii przywieźliśmy ze sobą słońce, ale wciąż jest trochę chłodno, chociaż pogoda mówi, że jutro ma być ponad dwadzieścia stopni i czekam na to. A w naszym ogródku no skarby, no zobaczcie, ile tutaj mamy. Obrócę kamerę, jak umiem. A takie lekko dojrzałe pomidory można zbierać, bo one sobie spokojnie dojrzeją na parapecie. I właśnie tak zrobiłam przed naszym wyjazdem, kiedy się spodziewałam, że będzie padać i nie chciałam, żeby tutaj się nam zepsuły pomidorki na drzewku. I proszę bardzo, jak po dziesięciu dniach sobie pięknie dojrzały. A cały trik z rozkładaniem pomidorów polega na tym, żeby je na ściereczce porozkładać yy, obok siebie, ale najlepiej tak, żeby się nie dotykały, bo może być tak, że jeszcze nie widzimy, a jeden z pomidorów jest zainfekowany albo zacznie się psuć, co się oczywiście zdarza. No i zainfekuje pomidorki dookoła siebie, a tego nie chcemy. Pomidory rozłożone, to teraz czas na małe ogarnianie kuchni.
Dzień dobry, nastało już popołudnie, więc będziemy teraz raczyć się pyszną popołudniową kaweczką i czekoladą Milka z orzeszkami. Przywiezioną z Polski, bo tutaj takich nie ma. Pyszniutkich. Cheers. Dzisiaj Judyta na aplikacji Too Good To Go wyczaiła, że nasz lokalny warzywniaczek ma w ofercie jakieś Magic Boxy i właśnie przyjechałem. Pokażę Wam, jak tutaj wygląda przed. Nie będę chodził z kamerą i kręcił, ale tylko pokażę Wam, jak to wygląda. Te dwa czarne szyldy to jest tutaj, gdzie mieści się Kerry's Fresh. To jest nasz lokalny warzywniaczek, który nie wytrzymałem i musiałem Wam pokazać. Zobaczcie, to jest całe wielkie pudło, które dostaliśmy za pięć funciaków. Niam, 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 niam. Jadę do domu, zaraz to rozpakujemy. Ok, jestem już w domu. Teraz Wam szybko pokażę, co dokładnie kupiłem dzisiaj w Kerry's Fresh. Dobra, mamy tutaj dużo pyszności. Trochę mi ucina, trudno. Mamy bananki. Mamy papryczki żółte. Trzy naliczyłem. Mamy piękne marcheweczki.
Trochę pieczarek. Troszkę takich ciemniejszych, ale myślę, że spoko. Przerobimy je zaraz na jakiś sosik albo coś takiego. Mamy... Nie wiem, co to jest. Co to?
Melon.
Melon. Mamy melona. Mamy boróweczki. Mamy pak choje dwa. To są pak choje?
Nie.
A co to jest?
To jest sałata rzymska? No.
Sałata rzymska. Uuu, mamy oliweczki takie piękne, pyszne. Uhuhu. Mamy znowu sałatę. Tutaj trochę taka jest brązowa, ale to się obierze, umyje i będzie git. Uuu, mamy kukurydzkę, nawet dwie. Proszę bardzo. Możemy sobie zrobić pieczoną kukurydzę z masełkiem.
Mhm.
Mm, super.
Albo może grilla sobie zrobimy.
Uuu, albo grilla. Mamy y, granata. Hot mango chutney.
Uuu.
Uuu, nieźle. Jeszcze jedna pieczareczka. Mamy takie papryczki małe. Nie wiem, czy one są ostre, czy nie. Nie wiem.
Nie są. A to zobacz, aż dollarze już.
Chyba nie. To lokalne, z Ashby. Niedaleko od nas. Tu mamy jeszcze więcej papryczek. Proszę bardzo. Mamy cytrynki.
Uuu, dobrze, cytrynki na się przydadzą.
Piękne. Bardzo ładne cytrynki. Rzodkieweczki.
Uuu, jak to rodne rzodkiew.
Bardzo.
Nalewam wody może.
Dobrze. Ehm, oświeć mnie.
Swede.
Co to jest?
Brukiew?
Brukiew. Właśnie, tego słowa szukałem. Kolejna, kolejna zaginiona pieczarka.
Chyba brukiew.
Jeszcze więcej małych papryczek.
Uuu.
Quality Potato Beats. Bites. To jest... To jest... Nie wiem, co to jest.
Ja też nie wiem, co to jest.
Przeczytaj na ulotce, co to jest.
Ale właśnie nie jest napisane, jest po niemiecku napisane.
No. Top Selection, Fruit Masters.
Show me.
Nie wiem, zaraz będziemy googlować, co to jest. I mamy jeszcze dwa kalafiorki. Piękne takie. Bardzo proszę.
Mm, kiwi.
To jest kiwi?
Mhm.
Okej. Dziwne jakieś kiwi.
A jakaś odmiana specjalna.
Veggie Burger Mix.
Uuu, nice.
Możemy sobie zrobić burgerki. No, to tyle. Jeżeli chodzi o używanie Too Good To Go, to super wygryw, bo naprawdę te rzeczy są normalnie można zjeść jasne, na przykład taka papryczka tutaj, nie wiem, czy no widać trochę, jest taka już on the edge. <laughs> Ale wiecie, można ją, można też sporo rzeczy pomrozić, um, nawet zieleninę. Naprawdę to się super opłaca. E, Dla nas tak naprawdę to będzie na, nie wiem, na kolejne cztery do pięciu dni. Więc czekamy na kolejną paczkę i naprawdę, jeżeli jeszcze nie używaliście aplikacji Too Good To Go, to myślę, że warto. Także dajcie temu szansę, bo naprawdę można sporo jedzenia zaoszczędzić i można też sporo pieniędzy zaoszczędzić, bo no bo tak. <laughs> No.
Dzień dobry w drugim dniu nagrywania naszego vloga. Wczoraj niestety nie wszystko udało nam się zrobić, ale to nic, dlatego dzisiaj będzie drugi dzień z nami. W planie zakupy i planowanie posiłków i kawka. Teraz kawka. Jedziemy. Zrobiliśmy nasze testy na dzień drugi. Jedziemy je wrzucić do skrzyneczki oraz y, aby upolować kebab. Kto chce kebaba?
Ja chcę kebaba, ja, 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 ja.
Jak bardzo chcesz kebaba?
Bardzo, od wczoraj nie mogłem spać bez kebaba.
Więc życzcie nam szczęścia, żebyśmy znaleźli szybko y, kebaba z falaflem. A teraz po kebab. Gdzie idziesz?
Co? Nie wiem, idziemy zobaczyć, co tu jest, bo nigdy tu nie byliśmy tak naprawdę.
Czy zbliżasz się do swojego kebaba?
To się jeszcze okaże. Nie wiemy, czy tu jakiś jest. Idziemy polować dopiero.
A gdzie jesteśmy?
W West Bridgford, w centrum.
W bardzo przyjemnym centrum. Lubię tu przyjeżdżać. Tutaj jest cała alejka różnych restauracji. I jest środa, czy czwartek, jest czwartek, jedenasta czterdzieści.
Czwartek, południe.
I zobaczcie, ile ludzi sobie tutaj chodzi.
Jak się popatrzy na mapę, to Nottingham i West Bridgford wyglądają jak jedno miasto, ale tak naprawdę administracyjnie są to dwa osobne miasta w sumie. Oddziela je rzeka Trent. Także na północ od rzeki Trent jest Nottingham, a na południe jest West Bridgford.
Dobra, damy wam znać, jak znajdziemy kebaba.
Po serii spektakularnych niepowodzeń udało nam się e, zakupić składniki na kebaba i takim oto kebabem zostałem uraczony.
No dobra, first bite.
Mm.
Czy to jest to, o czym marzyłaś?
Tak, to jest to, o czym marzyłem.
Wpisuję właśnie przepisy do e-booka z wczoraj i z dzisiaj i muszę wam pokazać, jaką zrobiłam apetyczną foteczkę dla e, szarpanej, szarpanego mięsa bez mięsa. Czy wy to widzicie?
U, jakie dynki. Pojedyncze, bo jeżeli sklep ich nie sprzeda, czekajcie, muszę złapać, to je wyrzucają. Jest tutaj oczywiście pełno luzem, ale trzeba brać właśnie te pojedyncze, żeby, żeby sklep ich nie wywalał później, bo ludzie wolą brać w kiściach. Idziemy dalej, co? Na zakupy przychodzimy z takimi siateczkami i jak tylko są pieczarki, to bierzemy zawsze luzem, bo oczywiście tutaj cała wystawka wszystkiego w folii. Także dzisiaj nie, nie upolowaliśmy za dużo. No trudno. No i tylko tyle mleczka było, skandal. Jak żyć? W Morrisonie jest też zawsze takie stoisko z sałatkami.
I z różnymi makaronami, takimi gotowymi daniami. Można sobie w pojemniczek wziąć. A tu dalej jak się przejdzie. Zawsze mnie to intrygowało, nigdy nie wzięliśmy, ale zawsze o tym myślałem. Jest stoisko na pizzę teraz i tutaj e, robią ręcznie. Teraz nie ma za dużego wyboru, ale można jeszcze skorzystać tutaj e, z oferty takiej. E, dalej przechodzimy do delikatesów. I mamy różnego rodzaju makaronki, e, ravioli, flatbready. I tutaj jest dział rybkowy. Niam, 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 niam. Ja tutaj na tym stoisku rybnym to zawsze dostaję oczopląsu. Na przykład są takie pyszności. Rybka w pastry albo takie burgery rybne. I tutaj jest jeszcze cały wybór. I różne już gotowe rybki. Zawsze dostaję ślinotoku na samą myśl o tym, żeby to kupić i zjeść. Dlatego nigdy na głodnego na zakupy. A tu dział mięsny omijamy, idziemy dalej. Zawsze też odwiedzamy półeczkę z wegetariańskimi opcjami. Jest ich całkiem, całkiem sporo. A zaraz obok wegetariańskich polska kiełbasa. Ale niestety nie ma kabanosów Tarczyńskiego, więc nie propsujemy. A tutaj cała alejka serów, serków, masełek i innych takich. Zrobiliśmy już, e, uzupełniliśmy już zapasy serkowe.
Potrzebowała serek topiony.
Szukamy teraz serku topionego. Idę po buły. Tyle bułek zostało, bo ja wziąłem wszystkie. Ha, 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 ha. Tutaj kolejna półeczka, którą też bardzo często odwiedzamy, czyli free from, a, czyli rzeczy bezglutenowe. A Judyta tutaj zawsze kupuje taką e, śmietankę Oatly. A jest też całkiem sporo mleczek, śmietanek, a tutaj jest cała półka rzeczy bezglutenowych i naprawdę są prze, prze, przeróżne. Od ciast czekoladowych, tortilli, piwa, chrupek, batoników, ciastek, em, płatków śniadaniowych, mm, tortille, pity, bułki, wszystko, serio. A tutaj już puszeczki. Też zaraz będziemy wybierać, bo już nam się pokończyły. Oczywiście nie mogło zabraknąć e, klasycznego baked beansa, ale chcę wam jeszcze pokazać, ponieważ Brytyjczycy są mistrzami świata i okolic w gotowych produktach. I tutaj też można kupić e, spaghetti, kolejne spaghetti, macaroni cheese, Wchodzimy teraz w półeczkę, którą zaglądamy bardzo często, czyli e, World Foods. I tu jest bardzo dużo rzeczy takich azjatyckich, um, szczególnie azjatyckich. W jakiejś... Tak, i tutaj są przyprawy w dużych opakowaniach.
To się super opłaca.
Dokładnie. E, można też kupić e, ryż w workach dziesięciokilogramowych, a jakieś oleje. To też wszystko super. Oczywiście jest też malutka polska półeczka, e, wafelki familijne, Milka, Prince Polo, mleko łaciate, ketchup, majonez winiary. Wszyscy fani Kieleckiego niestety musicie obejść się smakiem. A zaraz obok jest coś, co odkryliśmy w zeszłym roku. To się nazywa Branston i to jest... To są takie warzywa, taki chutney z warzyw, on jest taki kwaśny, świetny do krankersów. Znajomi nam to pokazali, nasi angielscy, i bardzo to polubiliśmy. Chociaż nie mamy za często okazji, żeby to jeść. No i oczywiście tutaj e, słynne pikle angielskie i tutaj ukłony dla Niuniu, jajeczka piklowane, czosneczek piklowany, e, skórki z cytryny piklowane, e, cebulki, buraki, wszystko, wszystko, wszystko. Ale te jajka to jest sztosik. Nasz ulubiony dział na całym sklepie. Wszystko po prostu do zrobienia imprezy. Balony, zaproszenia, zabawki, wszystko. Nawet w jednym z Morrisonów mają specjalny na samym środku ala piekarni robią po prostu takie fancy torty, że szok. A to też zależy od sklepu. W różnych sklepach jest to różnie zrobione. Pokażę wam trochę, co tutaj jest. O, mówiłem. O, tu są specjalne torty, ale to są takie już gotowe. Natomiast u, rainbow sprinkles. Mm, mm. Ale w niektórych to mają piekarnię na środku. A i co wam jeszcze chciałem pokazać, to też ostatnio w Polsce w Biedronce to zauważyłem, na dziale grillowym. Coraz więcej słomek, noży, talerzy, takich kubków papierowych. To wszystko zaczyna robić się z drewna. Talerzyki są z papieru. To wszystko jest kompostowalne nawet. I w Polsce w Biedronce też to było. To też było super w ogóle. Naprawdę takie wow miałem, gdy to zobaczyłem. Także dajemy lajka. Tutaj oczywiście cała półka z ciasteczkami do herbatki. Bo ciasteczek jest tyle, że zasługują na osobną półkę.
Ach, niestety wszystko w plastiku. No ale co zrobić? Co bierzesz?
Szukam wrapsów Morrisonowych, ale przez to, że zmienili opakowania, to już nie mogłem znaleźć.
Mhm. Tutaj angielski chlebek tostowy. My tego lubimy najbardziej. Warburtons. Oczywiście muszę wam pokazać e, Marmite, czyli ekstrakt drożdżowy. A to się produkuje, to jest jakiś odpad przy produkcji piwa. Jeżeli nigdy nie próbowaliście, to polecam. Przynajmniej spróbować. Wiem, że to jest love or hate. Uuu, ale dobra promka. Co bierzemy?
Wszystko, wszystko.
Kiełbaski. Wszystko od Lindy. Mm, lubimy Lindę. No ale wracając do Marmite'u, spróbujcie sobie. Możecie nie polubić, ale na taki tościk ciepły z masełkiem posmarować. Bardzo słone to jest, ale miam miam pyszne. Bardzo lubimy. Ale jak y, mamy ochotę, bo jak nie, to, to nie. To nie pyka. A, pizza mrożona. Idziemy. Uuu, dużo sera. Mm, tutaj mięso, mięso. Sticky barbecue jack. Uuu, wegańska, proszę bardzo, elegancko. Mm, no nie wiem, muszę wyłączyć nagrywanie i się rozejrzeć. Uuu, tu zobacz, jakie baguette.
U, pizza do...
Tu. Zobacz, jakie baguette. Dzisiaj um, ja wybierałem pizzę i trafiły nam się Pizza Pockets.
To w domu możesz opowiedzieć.
Nie, teraz muszę.
<laughs> Teraz.
Margarita i pesto i Big Cheese Takeaway. To idzie dzisiaj. Muszę to spróbować. Niam, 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 niam. O, chodźcie no szybko, pokażę wam rzeczy z wegańskich i wegetariańskich, bo jest ich naprawdę dużo. I Morrison ostatnio ma całkiem sporo swoich burgerów, kiełbasek, jakieś curry. Tutaj nawet takie do kebaba. Jedliśmy wczoraj, nawet spoko było. Mince, czyli takie mięso mielone. Tutaj mamy wegańską lasagne. Mm, mają jakieś takie pastry, czy to jest takie ciasto francuskie z jakimiś tam warzywami, serem i tak dalej. A tutaj też jakieś takie kotleciki. Dalej kotleciki. Tutaj takie a la nuggetsy. Więcej nuggetsów. Bułki do hot dogów. A tutaj akurat z tofu jakieś patyczki. Tutaj cała półka. Wchodzisz w kadr, kochana.
No tak.
Tutaj cała półka korna. Filety. Uuu, Swedish style balls. Spoko.
Dobra, prowadź.
Mam, filet mam, to jeszcze mi.
I tutaj jest jeszcze, dalej jeszcze jest, jeszcze jest. Tutaj Green Cuisine, oni też robią spoko rzeczy. Mają kiełbaski, mają ala takie meatballsy, a jakieś paluszki ala nuggetsy. I tutaj na dole cała półeczka Lindy McCartney. Też bardzo spoko. Roasty, kiełbaski, też jakieś pastry.
U, u.
Mm, u, to bardzo lubię.
O, teraz
Te country pies super są, bardzo pyszne.
uwaga, bo zamieniam ballsy na te, które lubię.
Mm, cały koszyczek pyszności. Wydaliśmy ile?
sto dwadzieścia osiem funtów.
No, czyli całkiem nieźle. Biorąc pod uwagę, że przed wyjazdem do Polski czyściliśmy szafki, lodówki, lodówki, tak jakbyśmy mieli więcej. Szafki i lodówkę. Także
Prawda, mamy zakupy na dwa tygodnie plus uzupełnienie.
no przynajmniej takich standardowych zapasów. Dobra, wychodzimy z Morrisona, jest ciemno na dworze, więc see you w domu. Wróciliśmy już z zakupów do domu. Był mały wypadek. E, Judyta tutaj rozpryskała trochę chowdera z wolnowarku, ale mm, jak to pachnie.
Tutaj pokażę wam taki tutaj mm, totalnie jesienna zupa.
Mm, od rana się pichci. Ale po prostu taki zapach. Szkoda, że, szkoda, że telefony nie przekazują zapachu. No a tu mamy zakupki do rozpakowania. Ale najpierw zupa.
Zupa.